Living in a crust.
Szczerzą się jak w reklamie.
Welcome back, AP English.
Witam na angielskim rozszerzonym.
Hiding in the back there, you will find our new student, Virginia Miller.
Z tyłu schowała się nasza nowa uczennica Virginia.
I trust you will make her feel welcome.
Przywitajcie ją ciepło.
It's Ginny.
Jestem Ginny.
Now, I know it's our first day back from summer vacation, but I thought it was an excellent opportunity for a pop quiz.
To pierwszy dzień po wakacjach, idealna okazja na mały test.
Those of you who didn't do the summer reading of The Crucible are in for a world of pain.
Tych, którzy odpuścili lekturę Czarownic z Salem, czeka przykra niespodzianka.
Don't worry, Virginia, I don't expect you to.
Bez obaw, Virginio, nie oczekuję, że czytałaś tę książkę. Masz pytanie?
Oh, yes, you have a question.
There are 16 books on this syllabus.
W sylabusie jest 16 książek.
Yes. Like I said, you can always stop down and
Jak wspomniałem, zawsze możesz 14 napisanych przez mężczyzn, 15 przez białych.
14 of them are written by men, 15 were written by white people. And I'm willing to make a guess that the one black author will crop up in the syllabus just in time for Black History Month.
Obstawiam, że czarnego zostawiliście na miesiąc czarnych. Zgadza się?
Am I right?
Excuse me?
Proszę.
I'm very serious about my education, Mr.
Traktuję poważnie swoją edukację.
Gittin. I'm worried I might internalize an ideology that the main viewpoint, the viewpoint worth studying in class, the viewpoint of the greats, is only that of the white male, thus eradicating my voice as immaterial.
Martwi mnie, że mogę przejąć ideologię, że główny nurt godny nauczania w klasie, nurt największych, jest tożsamy z białym mężczyzną, co czyni mój głos niesłyszalnym.
And finally, I'm worried I won't be stimulated intellectually.
Do tego nie zaspokoi mnie intelektualnie.
Also, I have read The Crucible, and I'm confident that I can take the pop quiz today.
A Czarownicę z Salem czytałam i poradzę sobie z testem.
Are you quite through, Virginia?
Skończyłaś, Virginio?
No.
Nie.
Please call me Ginny.
Wystarczy Ginny.